Dzień dobry. Dzisiaj powiem kilka słów o metodzie uprawy rozsady pomidorów w kubeczkach, tak zwaną metodą z dosypywaniem. Ja sobie tak roboczo tę metodę nazwałam. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to zapraszam do filmu, który właśnie wyświetla Wam się na ekranie. Tam wszystko krok po kroku mówię, jak to robię. Dzisiaj będzie kilka spostrzeżeń odnośnie tej metody. Pokażę Wam, jak te siewki pomidorów w tym momencie wyglądają. Zresztą już niektóre widzicie, ale tutaj jest ich jeszcze więcej. I powiem Wam, jakie są największe zalety i wady tej metody. Moim zdaniem, zdaniem osoby, która testuje dopiero tę metodę. Zaczynajmy. Pomidory w tych kubkach są mniej więcej od dwóch tygodni i trzech dni, tak plus minus. Na pewno nie minęły jeszcze trzy tygodnie, odkąd zostały w tych pojemnikach umieszczone. Ja pomidory wcześniej podkiełkowałam, dlatego każde nasionko było wsadzane do kubka osobno i ja wiedziałam, że ono wykiełkuje, bo ono już miało początek korzenia. Uważam, że to podkiełkowanie pomidorów na ręczniku papierowym, tak samo jak robiłam wcześniej z papryką, było świetnym pomysłem, dlatego że po pierwsze wiedziałam, że te nasiona są dobre, że one wzejdą, a po drugie te nasiona wzeszły bardzo szybko, bo już na drugi, maksymalnie trzeci dzień te pomidory zaczęły ładnie w tych kubkach kiełkować. Pod ostatnim filmem dostałam mnóstwo komentarzy odnośnie tego, że w kubkach nie ma dziur, a powinny być dziury. I owszem, tak naprawdę zgadzam się z tym, że powinny być w tych kubkach dziury i wtedy byłoby to na pewno korzystniejsze, bo w takim przypadku, jeżeli przelejemy pomidora, no to będzie po siewce. Tu na ściankach kubka ewidentnie widać, że gromadzi się para wodna i gdybym tego pomidora podlała za mocno, to on zgnije i stracę siewkę. Także jeżeli nie ma dziur, to trzeba naprawdę bardzo mocno uważać z tym podlewaniem i to podlewanie bardzo ostrożnie dawkować. Ja tych dziur w tych kubkach nie wywierciłam na samym początku i później jak już włożyłam te podkiełkowane nasionka, to nie wróciłam do tematu i nie zrobiłam tych dziur, bo stwierdziłam, że już nie będę robić sobie dodatkowego bałaganu. Ta metoda w założeniu miała być bardzo prosta i właśnie ten bałagan ograniczać. Także ja już sobie w tym roku darowałam robienie tych dziurek. Nie miałabym też na tyle podstawek ani dodatkowych kubków, żeby włożyć na przykład jeden w drugi, żeby ta woda mogła sobie odpływać. Wam polecam, zresztą przypięłam do tamtego filmu komentarz, że polecam właśnie zrobić te dziury w pojemniku. Także jeżeli macie ciężką rękę bądź też nie jesteście pewni, to lepiej jednak te dziury sobie nawiercić. Także dziury w pojemnikach to jest pierwsza rzecz, warto je na pewno zrobić i na przyszły rok, jeżeli będę korzystała z tej metody, to na pewno takie dziury sobie nawiercę.
Natomiast przyjrzyjmy się teraz bliżej tej rozsadzie. Tak jak widzicie, część pomidorów ma dosypaną ziemię już praktycznie do samej góry. Natomiast część pomidorów cały czas jest w zasadzie w jednej drugiej, powiedzmy, kubka mniej więcej i one już zaczynają wypuszczać wszystkie liście właściwe. No ale niektóre pomidory, na przykład te pomidory cherry, one właśnie są jakby mniejsze i tutaj nie potrzebują aż tyle dosypywania ziemi, nie rosną tak wielkie, nie wybujały mi. One też, co ważne, nie stoją na parapecie okiennym, tak jak widzicie, one tu stoją cały czas, mają nad sobą okna dachowe i to jest światło, które, które tutaj im zapewniłam do wzrostu. Nie doświetlam ich, no i nie stoją na parapecie, więc teoretycznie można powiedzieć, że nie mają aż tak prostego startu, jakby się mogło wydawać. Natomiast uważam, że radzą sobie całkiem nieźle i tak jak one zaczynały mi tutaj startować w tych kubkach od tego miejsca, gdzie jest ten pasek, bo mniej więcej do tego miejsca, tak jak pamiętacie, ja ziemię sypałam, tak później ja sukcesywnie sobie tutaj dosypywałam, jak widziałam, że ten pomidor robi się większy, że ta łodyga idzie do góry, dosypywałam sobie tutaj ziemi do tych pomidorów. Przychodziłam sobie co dwa trzy dni, sprawdzałam i dosypywałam. Niektórym mniej, niektórym więcej, w zależności od potrzeby. W większości, tak jak widzicie, te pomidory mają już dosypaną ziemię do samej góry, więc już nie będę musiała nic z nimi robić, będę tylko podlewać i obserwować, jak one rosną. Są też takie, które dosadzałam sobie później i to są na przykład te pomidory tutaj, które jeszcze nie mają liści właściwych, one dopiero zaczną się pojawiać i tym pomidorom jeszcze trochę tej ziemi prawdopodobnie kiedyś tam któregoś dnia dosypię. Ten jeden jako jedyny z pomidorów nie wiem, czy mi przetrwa, bo go przesuszyłam. Tak naprawdę nie przelałam, tylko przesuszyłam, podlałam go wczoraj. Trochę się podniósł, bo już leżał zupełnie. Może jeszcze coś z niego będzie. Pozostałe pomidory trzymają się naprawdę bardzo dobrze. Nie widzę tutaj, poza różnicami drobnymi we wzroście tych pomidorów, bo jedne są większe, inne są trochę mniejsze. To też na pewno zależy od poszczególnych odmian, ale te pomidory wyglądają tak żywo, ładnie i w zasadzie nie ma się chyba czego doczepić. Prawdopodobnie mogłyby być nieco większe, gdyby miały więcej światła. No to logiczne, gdybym postawiła je na parapecie czy przy południowym oknie, to, to byłyby pewnie większe, ale W związku z ryzykiem, że mogłyby się gdzieś tam poprzewracać, albo kot, albo dzieci, albo coś, wolałam je postawić tutaj, gdzie rosną sobie w spokoju. Czy uważam, że ta metoda jest lepsza od pikowania? Bo dużo komentarzy pojawiło się takich, że pomidory bardzo lubią pikowanie, że to im sprzyja, że wtedy właśnie fajnie się korzenią i że zostajecie przy tej metodzie tradycyjnej, czyli po prostu wysiewacie, a później pikujecie pomidory do pojemników i jak najbardziej to rozumiem. Fajnie by było, żebym miała teraz dla porównania właśnie jakieś pomidory, które były siane tradycyjnie, które przepikowałam, jak one wyglądają, a jak wyglądają te. Ja uważam, że fajnie jest tej roślinie trochę tego stresu zaoszczędzić, bo jednak pikowanie taki stres dla rośliny trochę jednak robi, tak uważam. Tutaj tego nie ma, a pomidor też fajnie powinien się korzenić, dlatego że zasypujemy mu tutaj tę łodygę, która będzie wypuszczała korzenie. Więc uważam, że ta metoda pod tym względem też jest całkiem spoko dla pomidora, że nie ma tutaj czegoś, co by mogło źle wpłynąć na to korzenienie, a wręcz przeciwnie, to dosypywanie ziemi moim zdaniem jak najbardziej jest korzystne. Tak jak widzicie, pomidory w tych kubkach nie są wybujałe, wyciągnięte, nic złego się z nimi nie dzieje, bo to, co miało zostać przykryte ziemią, to zostało przykryte ziemią, a teraz na poziomie już ranta kubka tworzą się liście właściwe, więc już nie przypuszczam, żeby coś bardzo niedobrego mogło się tutaj zadziać pod kątem właśnie wyciągania się tych siewek czy czegoś takiego. Tutaj raczej one już powinny dalej zdrowo rosnąć, o ile, zaznaczam, nie przyleję ich. Czy ta metoda zaoszczędziła mi bałaganu, który na pewno byłby podczas pikowania? Myślę, że tak, ponieważ dosypywałam tę ziemię tutaj delikatnie dookoła łyżką, robiłam to sobie nad, nad pojemnikiem z podłożem, dzięki czemu w zasadzie tego bałaganu tutaj nie było, za dużo nie zrobiłam bałaganu. Czy zaoszczędziło mi to czasu? Myślę, że nie. Tak naprawdę myślę, że nie, że przy przepikowanie pomidorów nie zajmuje jakoś nie wiadomo ile czasu. Ja sobie dosypywałam ziemię do tych pomidorów po prostu przychodząc tutaj, podlewając je, widziałam, że już potrzeba dosypać, to wtedy brałam sobie pojemnik z ziemią i dosypywałam. Nie zajmowało mi to danego dnia nie wiadomo ile czasu, bo to była chwila, moment i już miałam to zrobione. Przy pikowaniu jest tak, że trzeba siąść po prostu i zrobić tę robotę przez pół godziny, czy tam ile macie tych siewek i, i tyle. Natomiast tutaj bardziej robiłam to tak sukcesywnie, patrząc na każdą, na każdego pomidora osobno, bo jedne rosną wolniej, drugie szybciej, jedne potrzebowały tego podsypania szybciej, drugie wolniej. Ale też nie chodziło mi tutaj o czas, czy nawet o ten bałagan. Chodziło mi bardziej o to, żeby te pomidory się dobrze w tych kubkach korzeniły.
I myślę, że one się korzenią całkiem nieźle, chociaż tego jeszcze nie widać, no bo niestety nie mogę Wam jeszcze tutaj pokazać tych korzeni, bo ich nie widać, ale mam nadzieję, że one tam fajnie sobie ten system korzeniowy budują i że wszystko idzie zgodnie z planem, tak jak powinno być, bo skoro pojawiają się już liście właściwe, widać, że te pomidory nabierają, że tak powiem, mocy, rosną ładnie, to myślę, że będzie już z każdym dniem tylko lepiej. Czy widzę jakąś wadę w tej metodzie uprawy pomidorów? Na ten moment, szczerze mówiąc, chyba nie, poza tym, że te dziury trzeba nawiercić, o czym mogłam wcześniej pomyśleć. To nie podoba mi się tylko jedna rzecz, ale to jest już takie moje widzimisię, a mianowicie to, że właśnie niektóre niższe pomidory zostają gdzieś tam na pewnym poziomie, już nie rosną, ja nie dosypuję tej ziemi, one są tak w środku, w tym kubku zagłębione. Wiadomo, że one jeszcze urosną, no na pewno urosną, ale jednak wolałabym, żeby to wszystko wyglądało tak jak tutaj, gdzie ja mam pewność, że do tego momentu jest, jest łodyga tego pomidora, która się fajnie tutaj korzeni i mam nadzieję, że niedługo te korzenie też tutaj zobaczę, jak one przerastają przez ten kubek. Fajnie właśnie, że te kubki są bezbarwne i to wszystko będzie widać. Najmniejsze są te pomidory cherry, które tego dosypywania jak na razie miały bardzo mało. Tutaj z tych większych, które bardziej urosły, to są bawole serca. One bardzo ładnie tutaj podskoczyły. To chyba też jest bawole serce, tak. Przejdźmy sobie dalej. Ja miałam je wcześniej tutaj tak ładnie poukładane, ale niestety już mi się wszystko zburzyło. Tutaj mamy malinowy ożarowski, no to też są takie większe pomidory i one dosyć szybko podskoczyły. I tu te mniejsze pomidory, które jeszcze nie mają liści właściwych, to są jakieś nasiona amerykańskie. Nie wiem, dostałam te nasiona i zobaczymy, co z tego wyrośnie. Więc one są, one były tak o tydzień, no pewnie z tydzień później wsadzone, więc, więc jeszcze nie wiadomo, jak to z nimi tutaj będzie. I co mam tutaj jeszcze? Red Pear, czyli ta gruszka, na temat której też mi pisaliście, że to nie będzie duży pomidor, tylko raczej koktajlowy, że właśnie często jest to mylone, że kupujemy, wydaje się po opakowaniu, że to będzie pomidor wyższy, taki większy, a jest to odmiana z tych pomidorów bardziej koktajlowych. Zobaczymy, zobaczymy, co mi tutaj wyrośnie. Ja myślałam właśnie, że on jest większym pomidorem, ale jeżeli nie, no to trudno. W tym filmie, w którym opowiadałam Wam o tej metodzie, mówiłam, że będę to aktualizować, tę metodę kubkową z dosypywaniem, więc chciałam to zrobić, chciałam, żebyście wiedzieli, jak one teraz wyglądają i myślę, że następnym razem będę je już pokazywać pewnie, jak będę wysadzać te pomidory. Nie przypuszczam, żeby coś złego je tutaj dopadło. Jeżeli powinnam na coś jeszcze zwrócić szczególną uwagę, to dajcie mi znać, poza dziurami w kubkach albo czego szczególnie powinnam dopilnować, to piszcie. A dzisiaj dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego krótkiego filmu. Pozdrawiam i do następnego. Cześć!